Witamy wszystkich na rozdaniu nagrody za drugie miejsce w OLR Poland. Drugie miejsce zdobyło Centrum Hodowlane Europa. Nagrodą jest srebrna obrączka, ale to jeszcze nie będziemy wręczać, <laughs> i srebrny medal. Stanisław wraz z Pawłem zdobyli drugie miejsce, zostali pokonani tylko przez Tadeusza Gierczaka. Chciałbym przypomnieć, że pierwsze miejsce zdobył Tadeusz Gierczak, drugie Stanisław Rycombel z Centrum Hodowlane Europa, a trzecie miejsce Hubert Ośko, czwarte Janek Bocheńczak i piąte Bieniek Dariusz.
Hubert Ośko.
Stanisław, do Twoich rąk złote, srebrna obrączka oraz srebrny medal. Ja sobie pozwolę założyć.
Dziękuję.
Gratulacje z mojej strony.
Dziękuję bardzo.
Ja również gratuluję, Stanisław.
Dziękuję bardzo.
Sukcesów jak najwięcej w przyszłości, bo nie tylko na OLR Pokal Poland pokazałeś się, że wygrałeś pośród czterech wspólnych gołębników, ale także na innych mistrzostwach, bo też i na wspólnych gołębnikach miałeś czołowe miejsca, jak zarówno i wiem, że w oddziale też super lecicie i zarówno daliście też gołębie tam tym kolegom, co tam było i też super poleciały, więc naprawdę hodowla jest na bardzo wysokim poziomie tutaj w Centrum Hodowlanym Europa. Jeżeli chodzi o rywalizację OLR Poland, jest to rywalizacja czterech gołębników. Udział w tym brały cztery gołębniki: WG Giewont pod patronatem FCI, MWG Małopolska pod patronatem FCI, WG Warmia oraz WG Supergołąb. Dokładnie mam taki plan, żeby nakręcić czy nagrać film ogólnie taki na temat tego OLR Poland, jak to przebiega, jak to wygląda. Film będzie umieszczony, myślę, że tak niebawem do 3 tygodni, więc tam wszystko szczególnie opowiemy, a dzisiaj tylko przyjechaliśmy wręczyć nagrodę z tego udziału tutaj dla Centrum Hodowlane Europa?
Ja niewątpliwie oczywiście też chcę pogratulować Stanisławowi i tak jak mu Tomek wspomniał, hodowla na pewno jest na wysokim poziomie. Świadczy to nawet fakt o tym, że też na naszym gołębniku kolegi Stanisława gołąbki przepięknie poleciały między innymi na tym ekstra finale, gdzie dystans był ponad 500 km i naprawdę można powiedzieć, były to mordercze warunki, gdzie gołębie tylko 8 powróciło na noc. No i gołąbek Stanisława zameldował się jako czwarty tutaj, także no moje gratulacje.
Dziękuję.
Myślę, że ta obrączka to nie jest przypadek, że trafiła w jego ręce, także <laughs> gratuluję Tobie i całemu teamowi.
Obrączka, medal. Naprawdę Stanisław ma gołębie takie, które w pierwszej dziesiątce się pokazują, bo u mnie też na gołębniku był piąty z finału. Też tam mówię, że na jednym wspólnym gołębniku też miałeś wysoko gołębie.
Na Mazurach był 8 z finału
I jeszcze tam miałeś lotnika też wysoko.
i 16 as na Warmii.
Tego lotnika też miał. Czyli pierwsza czołówka w 20.
Czyli praktycznie na każdym gołębniku, gdzie dałeś, coś te gołębie pokazały, czyli widzimy, no nie przypadek. No.
Polecamy hodowlę tutaj Stanisława. Stanisław naprawdę jest wysokiej półki, nie z pierwszej łapanki.
No musisz teraz, Stanisław, uważać, bo jak za dużo sprzedasz, to własnymi gołębiami cię będą <laughs>
<laughs>
Wiem, ale po to sprzedaję, żeby po prostu ktoś mnie...
pokonywać. <laughs> Po to jest to centrum hodowlane, tak?
Tak, po to centrum, żeby każdy nabył materiał i żeby był zadowolony. A każdy, który go wygrywa dla centrum, jest to jakiś wizerunek, że te gołębie są tam, no nie jakieś przybłędy, a naprawdę z wysokiej półki.